Dzień dobry. Nazywam się Grażyna Torbicka i od wielu lat pracuję w Polsce jako specjalistka urologii. Poświęciłam się pomaganiu mężczyznom w średnim wieku w utrzymaniu witalności, poprawie krążenia krwi i odzyskaniu pewności siebie. Nie ma powodu do wstydu, polegania na lekach czy samotnego zmagania się z problemem. Pewien siedemdziesięciodwuletni pacjent powiedział mi kiedyś: Pani doktor, żyję w ten sposób od ponad pięćdziesięciu lat, ale ostatnio czuję, że coś jest nie tak jak dawniej. Nie był chory, nie zaczął przyjmować nowych leków, więc co powoli obniżało jakość jego życia. Masturbacja. Problem jednak nie leżał w samym akcie, ale w sposobie jego wykonywania. Nie był chory, nie zaczął przyjmować nowych leków, więc co powoli obniżało jakość jego życia. Masturbacja. Problem jednak nie leżał w samym akcie, ale w sposobie jego wykonywania. Pacjent nie miał pojęcia, że ta czynność może wpływać na jego układ sercowo-naczyniowy, zdrowie prostaty, funkcje seksualne, a nawet zdolność do odczuwania radości z życia. Prawdopodobnie słyszeli Państwo, że masturbacja jest zdrowa. Jednak po sześćdziesiątym roku życia pewne nawyki mogą, bez żadnego ostrzeżenia, stać się szkodliwe dla Państwa organizmu. W tym filmie ujawnię siedem powszechnych błędów, które popełniają mężczyźni w średnim wieku podczas masturbacji i podpowiem, jak je naprawić, zanim wpłyną na Państwa energię, sprawność seksualną czy długoterminowe zdrowie. Szósty z tych błędów popełnia niemal każdy mężczyzna. Zaczynajmy. Zanim przejdziemy do sedna, jeśli jeszcze nie subskrybujecie Państwo mojego kanału, proszę nacisnąć przycisk subskrypcji i włączyć powiadomienia. Dzięki temu nie przegapią Państwo żadnej porady stworzonej specjalnie z myślą o mężczyznach w średnim wieku. Jeśli ten film był dla Państwa pomocny, proszę wpisać jeden w komentarzu. Jeśli nie, proszę wpisać zero. Państwa opinia jest dla mnie niezwykle cenna w tworzeniu lepszych treści. A teraz przyjrzyjmy się szczegółowo pierwszemu błędowi. Błąd ten stał się w ostatnich latach coraz bardziej powszechny, a powoli zmienia sposób, w jaki Państwa mózg i ciało reagują na przyjemność. Błąd jeden. Nadmierne poleganie na materiałach erotycznych. Przez lata spotkałam niezliczoną liczbę mężczyzn. Zazwyczaj panowie po sześćdziesiątce lub na początku siódmej dekady życia siadali przede mną z zatroskaną miną i mówili: Pani doktor, mam wrażenie, że już nic nie czuję. To tak, jakby moje zmysły stępiły się i nie wiem dlaczego. W większości przypadków zadawałam im proste pytanie. Jak często ogląda pan materiały erotyczne? Niemal za każdym razem w ich oczach pojawiało się wahanie. Nie z powodu wstydu, ale dlatego, że zupełnie nie zdawali sobie sprawy, że może to być szkodliwe.
Musicie Państwo wiedzieć, że po sześćdziesiątym roku życia układ dopaminergiczny w mózgu, czyli system odpowiedzialny za przyjemność i motywację, nie jest już tak wrażliwy ani elastyczny jak kiedyś. Oglądanie niekończących się, dynamicznych i stymulujących materiałów wizualnych jest jak zalewanie mózgu bodźcami, z którymi nie jest w stanie sobie poradzić. Gdy robi się to codziennie, co tydzień, mózg adaptuje się w najgorszy możliwy sposób, odczula się. To oznacza, że iskra prawdziwej, naturalnej intymności, która kiedyś sprawiała Państwu przyjemność, zaczyna gasnąć. Odczucia nie są już takie same, a reakcje ciała nie są tak szybkie jak kiedyś. Nawet jeśli ciało jest wciąż zdrowe, zdolność do głębokiego połączenia i odczuwania autentycznych emocji powoli zanika. Co gorsza, wielu mężczyzn w średnim wieku obwinia za to siebie. Myślą, że po prostu tracą czucie z wiekiem. Ale prawda jest taka, że to nie wiek jest winny, lecz nadmierna stymulacja. Jeśli nie zresetuje się systemu reakcji mózgu, ta niewrażliwość może trwać latami, a nawet dekadami. Dlatego jeśli zauważyli Państwo spadek wrażliwości, poczucia więzi czy satysfakcji, nie należy tego ignorować. Ten pierwszy błąd może być ukrytą przyczyną. Co bardziej zaskakujące, kolejny błąd nie dotyczy tego, co oglądacie, ale gdzie to robicie. To otoczenie może negatywnie wpływać na Państwa ciało bez Państwa wiedzy, a większość mężczyzn zupełnie się tego nie spodziewa. Błąd dwa. Robienie tego na sedesie w toalecie. Na pozór wydaje się to nieszkodliwe, a nawet wygodne. Przez lata rozmawiałam z wieloma mężczyznami w średnim wieku, którzy cicho przyznawali, że toaleta stała się dla nich nie tylko miejscem higieny, ale także prywatną przestrzenią uwolnienia. Tam nikt nie przeszkadza, można zamknąć drzwi, a wszystko wydaje się bezpieczne. Jednak większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że ta czynność wykonywana na sedesie, zwłaszcza przez dłuższy czas, wyrządza znacznie więcej szkody niż się wydaje. Z wiekiem krążenie krwi staje się niezwykle ważne. Przepływ krwi jest podstawą zdrowej funkcji seksualnej, zdrowia prostaty, a nawet zdolności do regeneracji po orgazmie. Jednak długotrwałe siedzenie, zwłaszcza w zgarbionej i uciskającej pozycji na sedesie, ogranicza przepływ krwi do obszaru miednicy. To uciska prostatę, napina mięśnie dna miednicy i powoli uszkadza nerwy, które z wiekiem stają się coraz bardziej wrażliwe. Widziałam ten wzorzec bardzo wyraźnie. Mężczyźni po sześćdziesiątce i na początku siódmej dekady życia doświadczają objawów takich jak uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza, osłabiony strumień moczu, trudności z całkowitym opróżnieniem pęcherza czy dyskomfort w okolicy krocza, ale nie łączą tych objawów z tym ukrytym nawykiem. Jednak jako urolog po przeanalizowaniu wyników badań, wysłuchaniu ich historii i prześledzeniu rezultatów, mogę Państwu powiedzieć, że ta pozornie nieszkodliwa pozycja może wywołać powolną reakcję łańcuchową, która z czasem pogarsza wszystko, od intymnych relacji po oddawanie moczu. Rozwiązanie nie jest skomplikowane, to kwestia świadomości. Jeśli ta historia brzmi znajomo, zmieńcie Państwo swoje otoczenie. Stójcie, oprzyjcie się, leżcie, dajcie swojemu obszarowi miednicy przestrzeń do swobodnego oddychania i krążenia. Państwa prostata może cicho błagać, abyście przestali ją uciskać. A jeśli ten błąd Państwa zaskoczył, kolejny zdziwi Was jeszcze bardziej. To błąd, który większość mężczyzn w średnim wieku popełnia nieświadomie, a który potajemnie zmienia ich ciało, sprawiając, że z każdym dążeniem do przyjemności odczuwają jej coraz mniej. Błąd trzy. Pośpiech. Jednym z najczęstszych nawyków, jakie obserwuję u mężczyzn w średnim wieku, zwłaszcza tych, którzy przez dziesięciolecia nauczyli się radzić sobie ze stresem, wstydem lub po prostu załatwiać sprawy szybko i dyskretnie, jest pośpiech w dążeniu do samozadowolenia. Traktują to jako zadanie do wykonania, chwilę, którą trzeba jak najszybciej zakończyć, a nie coś, co warto celebrować. Problem polega jednak na tym, że po sześćdziesiątym roku życia państwa ciało nie funkcjonuje dobrze w warunkach stresu, zarówno fizjologicznie, jak i emocjonalnie. Jeden z moich pacjentów powiedział: Pani doktor, ja po prostu chcę to szybko załatwić. Nie mam czasu, żeby się tym powoli cieszyć. Ale kiedy się państwo spieszycie, wprowadzacie swój układ nerwowy w stan napięcia, tętno wzrasta zbyt szybko, naczynia krwionośne się zwężają, a państwo nie otrzymujecie pełnej dawki hormonów komfortu i satysfakcji, oksytocyny, dopaminy, serotoniny. Możecie osiągnąć orgazm, ale wasze ciało nie otrzyma prawdziwej nagrody. Zamiast satysfakcji czujecie pustkę, a zamiast witalności zmęczenie. Co gorsza, ten schemat pośpiechu uczy państwa ciało, że przyjemność jest czymś szybkim, powierzchownym i pozbawionym więzi. Z czasem zaczynacie tracić wrażliwość, nie możecie utrzymać podniecenia i macie trudności z utrzymaniem zainteresowania relacją z partnerką. I myślicie, że to po prostu starość, ale prawda jest inna. To nawyk pośpiechu, a ten nawyk powoli okrada państwa z czegoś znacznie potężniejszego niż kilka minut uwolnienia. Zwolnijcie tempo, nadajcie znaczenie każdej chwili. Jeśli dacie sobie przestrzeń do odczuwania, państwa ciało wciąż jest w stanie wytworzyć głęboką satysfakcję.
Oddychajcie, zatrzymajcie się na chwilę. Nie ma już mety, jest tylko obecność tu i teraz. A mówiąc o byciu obecnym, większość mężczyzn nawet nie zdaje sobie sprawy, że zaniedbuje jedną z najważniejszych grup mięśni w swoim ciele. Ukryty system, który kontroluje wszystko, od siły erekcji po kontrolę nad oddawaniem moczu. Omówimy to w następnej kolejności. Gdy to zrozumiecie, każdy aspekt państwa zdrowia seksualnego może się zmienić. Błąd cztery. Ignorowanie mięśni dna miednicy. Większość mężczyzn nigdy nawet nie słyszała o mięśniach dna miednicy, a jest to jeden z najważniejszych elementów państwa ciała, zwłaszcza po sześćdziesiątym roku życia. To fundament pod pęcherzem, prostatą i narządami płciowymi. Ukryty silnik napędzający wszystko. Od erekcji przez orgazm po kontrolę nad oddawaniem moczu. Kiedy ta grupa mięśni jest słaba lub zaniedbana, wszystko zaczyna powoli, ale poważnie, szwankować. Pamiętam mężczyznę po sześćdziesiątce, byłego sportowca i dumnego ojca, który przyszedł do mnie, skarżąc się na problemy z funkcją seksualną. Pani doktor powiedział, dobrze się odżywiam, ćwiczę, ale coś po prostu nie działa jak należy. Nie zdawał sobie sprawy, że jego mięśnie dna miednicy, które w młodości były silne, teraz są uśpione. Przez lata siedział, wywierał nacisk na podbrzusze i ignorował tę część ciała, co doprowadziło do poczucia odłączenia i trudności. Kiedy podczas masturbacji nie ćwiczycie państwo mięśni dna miednicy lub, co gorsza, napinacie dolną część brzucha, nakładacie niepotrzebne obciążenie na prostatę i osłabiacie mięśnie, które powinny ją wspierać. Z czasem prowadzi to do nietrzymania moczu, uczucia niepełnego opróżnienia pęcherza, osłabienia erekcji i zmniejszenia intensywności orgazmu. To nie dzieje się z dnia na dzień, ale podkrada się powoli, rok po roku. Ale dobra wiadomość jest taka, że możecie te mięśnie ponownie aktywować. Delikatne napinanie mięśni, których używacie do wstrzymywania moczu, może wzmocnić świadomość i siłę. Z czasem ten prosty nawyk może przywrócić nie tylko funkcje fizyczne, ale także pewność siebie. A mówiąc o pewności siebie, na tym etapie życia zbyt mała lub zbyt duża aktywność może faktycznie wytrącić cały system z równowagi. Możecie być zaskoczeni, że częstotliwość, czyli jak często się dotykacie, może odgrywać większą rolę niż wam się wydawało. Omówimy teraz dlaczego. Błąd pięć. Zbyt wysoka lub zbyt niska częstotliwość. To temat, z którym wielu mężczyzn w średnim wieku ma problem. Niektórzy martwią się, że robią to zbyt często, inni po cichu zastanawiają się, czy nie robili tego zbyt długo. Wśród wstydu, dezorientacji i przestarzałych rad większość mężczyzn po sześćdziesiąt Roku życia kroczy samotną i niepewną ścieżką. W praktyce widzę, że obie skrajności są szkodliwe. Kiedy mężczyzna masturbuje się zbyt często, z przyzwyczajenia, z nudów lub z powodu nierozwiązanych emocji, jego ciało często nie jest w stanie nadążyć. Poziom energii spada, tkanka prostaty może stać się podrażniona, a z czasem można zauważyć, że regeneracja trwa dłużej lub stopniowo zanika zainteresowanie prawdziwą intymnością. To staje się coraz mniej kwestią pożądania, a coraz bardziej nawyku, co odczula układ nerwowy i zużywa witalność. Z drugiej strony niektórzy mężczyźni całkowicie przestają. Może z powodu leków, problemów zdrowotnych, poczucia winy na tle religijnym lub po prostu dlatego, że uważają się za zbyt starych. Ale nie zdają sobie sprawy, że ciało, jak każdy system, potrzebuje regularnej cyrkulacji. Stymulacja seksualna, nawet bez orgazmu, pomaga utrzymać przepływ krwi do narządów płciowych, aktywuje zakończenia nerwowe i pomaga utrzymać zdolność do erekcji. Kiedy ten stan trwa zbyt długo, może prowadzić do atrofii, zaniku pożądania, a drzwi do połączenia z własnym ciałem i emocjami zamykają się bez ostrzeżenia. Nie ma idealnej liczby, ale dla większości mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia świadoma, skupiona i delikatna masturbacja raz lub dwa razy w tygodniu jest zazwyczaj optymalna. Pozwala to ciału utrzymać krążenie, przywrócić równowagę hormonalną i utrzymać system witalnym, nie powodując przy tym wyczerpania. Pamiętajcie, nie chodzi o zasady, ale o słuchanie. Państwa ciało będzie cicho mówić, gdy wkroczycie w starszy wiek, a kluczem jest nauczenie się go słuchać. Nawet jeśli częstotliwość jest odpowiednia, powszechny błąd może zniweczyć cały postęp. Większość mężczyzn robi to instynktownie, nie zdając sobie sprawy, że uszkadza swoje nerwy i zmienia swoją anatomię. Zaraz powiem, o co chodzi. Błąd sześć. Używanie nadmiernego nacisku lub siły. To jeden z najczęstszych i jednocześnie najbardziej destrukcyjnych, przeoczanych błędów, jakie widzę u mężczyzn w średnim wieku. Niezliczoną ilość razy siadali przede mną sfrustrowani i zdezorientowani pacjenci, mówiąc: pani doktor, nie czuję już tego tak intensywnie lub teraz wymaga to o wiele więcej wysiłku. Za tymi słowami kryje się zazwyczaj cichy nawyk, nad którym nigdy się głębiej nie zastanawiali, używanie nadmiernego nacisku podczas dotyku. Rozumiem, że z wiekiem wrażliwość może spadać i naturalne jest, że próbuje się chwytać mocniej, naciskać silniej lub używać intensywności, aby odzyskać utracone doznania. Ale prawda jest taka, że państwa ciało mówi wam, że siła nie przywraca czucia, ona je niszczy. Nerwy w państwa penisie są delikatne, zwłaszcza po sześćdziesiątym i siedemdziesiątym roku życia. Lata nadmiernego tarcia, mocnego ucisku lub polegania na przedmiotach czy powierzchniach, które wywierają zbyt dużą siłę, mogą prowadzić do rzeczywistych uszkodzeń fizycznych. Powstają mikrourazy w tkankach, dochodzi do utraty elastyczności, a nawet bliznowacenia pod skórą.
Może to prowadzić do skrzywienia przy wzwodzie, zmniejszonego przepływu krwi i dyskomfortu podczas podniecenia. To nie jest tylko kwestia dyskomfortu, to może trwale zmienić strukturę państwa ciała. Te problemy są jak cichy złodziej. Nie pojawiają się z dnia na dzień, ale kumulują się powoli, a gdy zauważycie różnicę, uszkodzenia często już się rozpoczęły. Ale jest też drugi aspekt. Kiedy mężczyzna czuje, że musi walczyć o przyjemność, odłącza się od radości, jaką ona daje. Staje się to walką, a nie uzdrowieniem. Już sam ten psychologiczny wzorzec może zmienić zdolność ciała do relaksu i przyjmowania. Dlatego postawcie na delikatność. Państwa ciało na to zasługuje, a państwa przyszłe ja wam za to podziękuję. A mówiąc o odłączeniu, ostatni błąd jest błędem mentalnym i emocjonalnym, który sięga głębiej niż aspekty techniczne i fizyczne, a który jest zbyt powszechny u mężczyzn w średnim wieku i może być najbardziej destrukcyjny. Porozmawiajmy o tym. Błąd siedem. Brak połączenia emocjonalnego lub intencji podczas masturbacji. To najtrudniejszy do zauważenia ze wszystkich błędów i często najbardziej bolesny. Nie chodzi o to, co robicie, jak często to robicie, ani nawet gdzie to robicie, ale o to, co czujecie, gdy to robicie. Z biegiem czasu wielu mężczyzn w średnim wieku zaczyna traktować samozadowolenie jako coś mechanicznego, rutynowego, pustego i pozbawionego znaczenia. Staje się to cichą ucieczką od samotności lub nawykiem wykonywanym bezmyślnie, bez emocji, bez intencji. Rozmawiałam z wieloma mężczyznami po sześćdziesiąt i siedemdziesiąt roku życia i wszyscy mówili to samo. To już nie to samo lub nawet nie wiem, po co się starać. Prawda jest taka, że ich ciała mogą wciąż działać poprawnie, ale ich umysły są gdzie indziej. Brakuje połączenia, skupienia na chwili obecnej, ciepła. To emocjonalne wyobcowanie może mieć negatywne skutki nie tylko psychiczne, ale i fizyczne. Kiedy masturbacja jest emocjonalnie odłączona, układ nerwowy jest trenowany, aby oczekiwać przyjemności w sposób obojętny. Wciąż możecie osiągnąć orgazm, ale wasz mózg i ciało nie uwalniają tych samych pozytywnych hormonów. Nie dostaniecie poprawiającej nastrój oksytocyny ani motywującej dopaminy. Zamiast tego czujecie tylko odrętwienie, niewyraźne wspomnienie dawnych doświadczeń. Co ważniejsze, wzmacnia to przekonanie, że przyjemność jest czymś, co robicie sami w ciszy i bez radości, ale wcale nie musi tak być. Nawet czynność wykonywana w samotności może być znacząca, skupiona i pozytywna. Może to być moment ponownego połączenia się ze swoim starzejącym się ciałem. Nie we wstydzie, ale z wdzięcznością. Państwa ciało wciąż jest państwa, wciąż może czuć i wciąż jest ważne.
Teraz, gdy omówiliśmy wszystkie siedem błędów, połączmy wszystko w całość. Ponieważ prawdziwa zmiana zaczyna się od zrozumienia, jak odbudować i ponownie połączyć siłę, pewność siebie i witalność, bez względu na wiek. O tym, co dalej, porozmawiamy za chwilę. Nie przegapcie pełnego obrazu. Państwa ciało wciąż do Was mówi. Jeśli dotarliście Państwo aż tutaj, chcę z Wami porozmawiać nie tylko jako lekarka, ale jako ktoś, kto głęboko szanuje podróż, którą przeszliście. Przez lata widziałam tak wielu wspaniałych mężczyzn zmagających się w milczeniu. Obwiniają wiek, obwiniają czas, a nawet obwiniają samych siebie. Ale prawda jest taka, że nikt nigdy nie nauczył nas, jak dbać o nasze ciała, gdy się starzejemy, zwłaszcza w aspekcie przyjemności seksualnej i więzi. Właśnie usłyszeliście Państwo siedem powszechnych błędów, które mężczyźni w średnim wieku popełniają podczas masturbacji. Te błędy nie wynikają z lenistwa czy ignorancji, ale z nawyku, z kontynuowania przez dziesięciolecia tego, co działało w przeszłości, nie zdając sobie sprawy, że ciało podobnie jak życie się zmienia. Krążenie krwi zwalnia, prostata staje się bardziej wrażliwa, układ nerwowy nie toleruje już siły ani zaniedbania, a umysł pragnie nie tylko czuć, ale i nadawać znaczenie. Chcę to jasno powiedzieć, dotykanie siebie nie jest powodem do wstydu. Szukanie ukojenia, komfortu, a nawet przyjemności poprzez własne ciało nie jest niczym złym. Problem pojawia się, gdy przestajemy zwracać uwagę, gdy się spieszymy, gdy się odłączamy, gdy zakładamy, że to, co działało w przeszłości, będzie działać wiecznie. Spójrzcie, wszystkie te błędy, nadmierne korzystanie z materiałów erotycznych, robienie tego w złej pozycji, pośpiech, ignorowanie mięśni dna miednicy, robienie tego za często lub za rzadko, używanie nadmiernej siły lub robienie tego bez emocji mają jedną wspólną cechę – brak połączenia. To jest prawdziwe zagrożenie. Nie wiek, nie pożądanie, ale powolne zanikanie połączenia z własnym ciałem, własną przyjemnością i własną witalnością. Ale dobra wiadomość jest taka, że nie jest za późno. Nigdy nie jest za późno. Państwa ciało wciąż do was mówi. Nawet jeśli teraz mówi ciszej, nawet jeśli reaguje wolniej. Nawet jeśli rzeczy nie są takie jak kiedyś. Wciąż żyje i potrzebuje Państwa uwagi, troski i szacunku. To jak klasyczny samochód. W miarę starzenia się trzeba się z nim obchodzić inaczej, ale to nie umniejsza jego wartości. W rzeczywistości pod wieloma względami czyni go to jeszcze cenniejszym. Co więc teraz robić? Zacznijcie od małych rzeczy. Bądźcie delikatniejsi, bardziej skupieni. Nauczcie się na nowo odczuwać swoje ciało. Zamiast nawyku używajcie intencji, zamiast wstydu ciekawości. Przestańcie gonić za rezultatem, a zacznijcie szanować doznania. Oddychajcie, zatrzymajcie się i nie bójcie się tego, co czujecie. A co najważniejsze, nie przestawajcie wierzyć, że połączenie wciąż istnieje w was samych i w relacjach z innymi.
Widziałam mężczyzn po sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, a nawet osiemdziesiąt roku życia, którzy odzyskiwali swoje zdrowie, intymność i witalność, gdy zaczęli postrzegać starzenie się nie jako koniec, ale jako transformację. Zasługujecie na tę transformację. Zasługujecie, by znów czuć. Zasługujecie, by żyć świadomie, silnie i z godnością, nawet w najbardziej intymnych sferach swojego życia. Bo ostatecznie nie chodzi tylko o unikanie błędów, ale o odzyskanie cichej siły, która wciąż tkwi głęboko w was. Jestem pewna, że ona wciąż tam jest. A teraz weźcie to, czego się nauczyliście. Zastosujcie to z delikatnością i pamiętajcie, że wasze najlepsze dni nie są w przeszłości, ale zależą od tego, jak z troską, mądrością i dumą zdecydujecie się postawić kolejny krok. Jeśli to było pomocne, proszę polubić, zasubskrybować i nie zapomnijcie podzielić się tym z innym mężczyzną, który powinien to usłyszeć. To wszystko w tym filmie. Dziękuję za obejrzenie.